Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam na kolejny dzień z World of Tanks. I ze mną oczywiście w roli... Nie, dziś nie będę w roli głównej. Dzisiaj będę niestety jako komentator. Dzisiaj zaprezentuję Wam powtórkę, którą dostałem od jednego z Was, a ona ma związek właśnie z tym oto ciężkim czołgiem, czyli z superkoniem. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Jakub 04 2010 i on rozegrał bardzo fajną bitewkę, gdzie pokazał, że ten czołg potrafi naprawdę sporo zadać damage'a przeciwnikowi i potwierdzić to, co starałem się przekazać w tym swoim filmiku, że jest naprawdę bardzo mocną stroną, takim mocnym punktem każdej drużynie i dlatego każdy powinien ten czołg starać się zrobić. Ale słuchajcie, nie będzie ględzenia, bo to nie o to chodzi. Zapraszam Was na bitewkę w wykonaniu Jakuba 04 2010 i zobaczycie, co on tam wyprawiał. Naprawdę warto. No dobrze, słuchajcie, wylosowało nam, zobaczcie, mapkę Paryż, końcowe odliczanie, losowanie na dyszki, na dziewiątki, na ósemki, także no całkiem można powiedzieć szczęśliwe, całkiem nieźle. No i zobaczymy, słuchajcie, co tutaj nasz bohater, czyli Jakub 04 2010 zademonstruje. Ja mniej więcej wiem już, jaki wynik jest, więc <laughs> mogę powiedzieć, że będzie naprawdę niezły, będzie całkiem sympatycznie. No i zobaczmy, słuchajcie, tutaj troszkę przyspieszę, zobaczymy, gdzie tutaj kolega będzie jechał. Tutaj taki strzał na zwoleja, troszkę taki nóż widelec, a może wejdzie, ale się dalej w sumie nie zatrzymujemy, pędzimy, słuchajcie, dalej. I tutaj prawdopodobnie będziemy zajmować pozycję chyba za tą stertą kamieni, za tą stertą gruzu. To jest bardzo dobre miejsce dla pojazdów takich właśnie wieżowych, posiadających twarde i mocne wieże. Pierwsze, słuchajcie, strzały, pierwsze uszkodzenia. Nie ukrywam, jestem trochę zdziwiony tym, co robi drużyna przeciwna. Zobaczcie, te pojazdy wyjeżdżają praktycznie bokiem albo wręcz pokazują dolne płyty. Co to ma być? No to <laughs> jest coś fantastycznego. Centurion do nas strzela, na szczęście się odbija. Proszę bardzo, ten wyjeżdża, pokazuje dolną płytę. Ten gościu z tyłu cały czas stoi, jest trzymany na gąsce i cały czas jest tłuczony. Teraz dostaliśmy od E4, no to troszkę nas zabolało, bo to 700 punktów, słuchajcie, uszkodzeń, także to nie jest mało. Ale my tutaj teraz w Centuriona, który też sobie po prostu wyjechał, stoi, a jak na paradzie wojskowej, czemu by nie? Przecież tutaj nikt nie będzie strzelał. <laughs> To coś fantastycznego. Nie wiem, co tutaj się, słuchajcie, dzieje. Ja bym chciał też takie bitwy <laughs> mieć.
No dobra, zobaczmy, słuchajcie, co dalej. Nie minęło chyba za dużo czasu. Mamy już w tej chwili 3000 uszkodzeń, no po prostu fantastico. Tutaj E4 cały czas jeszcze jest groźna. Widzę, że teraz tutaj bohater się nasz troszkę cofa. No proszę bardzo, Centurion, mało mu, jeszcze wyjechał, dostał jeszcze jedną pechę i potem IS-7 go kończy, także może już pójść sobie do garażu. My strzelamy w Progetto. Kolejne uszkodzenie już ponad 4000, także naprawdę już zaczyna być ciekawie. Ale to słuchajcie, jeszcze nie koniec. Zobaczcie, pojawia się znowu Centurion, znowu dostaje pechę, wyjeżdża teraz E4 i dostaje w bok wieży. Dlaczego ten gracz obrócił wieżę w bok? Nie mam zielonego pojęcia, ale to tylko dobrze dla naszego bohatera, który dzięki temu zdobywa pierwszego fraga. Słuchajcie, ta strona widzę, że no będzie wygrana. Tutaj naprawdę już się chyba nic złego nie zadzieje. No i tutaj właśnie widzę, że zieloni powolutku już zaczynają wyjeżdżać do przodu. Nasz bohater niszczy kolejnego przeciwnika, już ma dwa fragi i prawie 5000 uszkodzeń. Tutaj mamy Progetto. No i tutaj dość rozsądnie widzę, że Jakub zagrał. Nie wyjechał tak od razu na hura. Używa wieży, nie pokazuje tutaj dolnej płyty, stara się zagrać jak najbardziej rozsądnie. Tutaj mamy kolejnego gościa, którego dobijamy i mamy już 3 fragi i ponad 5300 uszkodzeń. Tutaj to już tylko formalność, Progetto dostaje praktycznie w ruchu i gościa nie ma. Bitwa, słuchajcie, naprawdę bardzo szybka. Ja tutaj ledwo nadążam <laughs> komentować, co się dzieje, ale jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze. Pędzimy do przodu. Nasz dzik już tutaj wyrwał, szuka kolejnych celów i bardzo dobrze. Drużyna naszego bohatera prowadzi, ma przewagę 4 pojazdów, bo w tej chwili wynik jest 8 do 4. No i zobaczmy, co teraz się zadzieje tutaj z tym. No tak, no bardzo dobrze, z tym Skorpionem. No przecież on sobie wyjechał. W ogóle nie wziął pod uwagę tego, że ktoś tu może być. I nasz bohater, proszę bardzo, dwa strzały i wysyła go do garażu. Teraz WZ, która chyba przeładowuje, słuchajcie, bo nie oddała strzału. Za to strzał oddaje FV, ale na szczęście się dingnął. No i teraz pytanie, czy WZ, czy FV? Oto jest zagadka i zagwozdka. No, WZ się chyba troszkę cofnęła. No więc tutaj sponsor tego odcinka atakuje FV. Pytanie, zrobi fraga? Zrobił fraga, oczywiście. W tej chwili mamy, słuchajcie, już 6 zniszczonych pojazdów i prawie 7000 uszkodzeń.
Także specjalista już nam tutaj w garażu będzie się ładnie eksponował, ale to jeszcze nie koniec. My jedziemy dalej i robimy kolejne rzeczy, czyli kolejne zniszczenia. Proszę bardzo, 7 fragów i 7300 uszkodzeń. I w tym momencie, słuchajcie, mamy koniec bitwy i widzimy się w garażu. Okej, słuchajcie, jesteśmy już po bitwie, jesteśmy już w garażu i na spokojnie, słuchajcie, zobaczmy, co tam właściwie się zadziało, bo to było w tempie błyskawicznym, naprawdę bitwa bardzo dynamiczna, bardzo dużo się działo, bardzo dużo strzałów, ciężko było nadążyć za tym wszystkim, także super, super sprawa, super wynik. I zobaczmy teraz, co mamy tutaj za odznaczenia i medale. Zanim zobaczymy tak do końca wynik, no to tutaj zobaczcie, że mamy pierwszą klasę, mamy zdobytego pojedynkowicza i mamy ogień skuteczny. Takich dodatkowych, bardzo fajnych medali mamy specjalistę i mamy oczywiście duży kaliber. Ja tutaj przy okazji widzę, że kolega ukończył misje związane z kampaniami, czyli misje osobiste, które wykonujemy, żeby zdobyć czołgi z kampanii, także też przy okazji gratulacje za zrobienie tych misji. Zobaczmy, jak wygląda wynik na tle drużyny. Jakub zrobił 7694 uszkodzenia i zniszczył 7 pojazdów. I zobaczcie, że między pierwszą a drugą osobą, tak jak w przypadku Somuły, też przepaść jest gigantyczna, tak? To widać, tu nawet nie trzeba, słuchajcie, tego komentować. Ponad 5000 punktów różnicy na uszkodzeniach. Jeśli chodzi o raport szczegółowy, zobaczcie, że oddanych strzałów jest 26, trafiło 23, przebiło 21, czyli też rewelacyjna skuteczność. Może nie aż tak stuprocentowa jak w przypadku Somuły, ale słuchajcie, naprawdę 90% myślę spokojnie tutaj osiągamy, także super, super wynik. No i tak jak wspomniałem, zadane uszkodzenia 7694, zablokowane na pancerzu 690, zarobione 9400 i doświadczenia 3778. Zarobek nie jest duży, dlatego że Kamil tam strzelał też z pocisków premium. No wiadomo, one więcej kosztują i dlatego tak to się zadziało. Słuchajcie, pokazałem Wam tą bitewkę jako potwierdzenie tego, co mówiłem też w tym filmiku wcześniejszym, że warto robić Conquerora, bo to naprawdę fajny czołg i naprawdę potrafi zrobić fajne bitwy. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz, te 7000 uszkodzeń, ponad 7000 uszkodzeń, które Jakub zrobił, Tak naprawdę starczyło na pierwszą klasę. Czyli zobaczcie, że są osoby, które robią jeszcze lepsze bitwy, no bo muszą mieć te lepsze bitwy, żeby asa pancernego wbić, tak? Więc naprawdę, słuchajcie, ten czołg mimo wszystko ma potencjał, jest solidnym, brytyjskim czołgiem ciężkim, potrafiącym zrobić niezłe zamieszanie na polach bitew. Dobra, słuchajcie, kończę na dzisiaj, taka króciutka, szybka bitewka. Jakub, mega gratki, kciuk do góry za bitewkę, super wynik, super gierka, szybko, dynamicznie, naprawdę rewelacja. Życzę Wam również takich bitew jak Jakubowi, sobie też, bo to sama przyjemność grać w takie bitewki. A my, słuchajcie, widzimy się oczywiście w kolejnych filmikach i być może niedługo też na streamie. Wiem, że ostatnio dałem trochę ciała, ale staram się cały czas nad tym pracować, żeby była jakaś regularność. Także trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!